Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że teraz jakość jest trochę lepsza. Dzisiaj w programie zajmujemy się zmianą skrzyni. Wsadzamy tą tu, bo tu jest czterobiegowa, a jest już pięciobiegowa. No i będzie wesoło. Jak to zwykle bywa. Plan jest taki, żeby zrobić to w 3 godziny, a zapewne będzie to zrobione w 10, może w 12 się wyrobimy. O, a potem jeszcze trzeba zdjąć pokrywę, bo to śmieszne, co ostatnio w ostatnim odcinku naszego serialu wyleciało, to jest najprawdopodobniej tłumik drgań łańcucha rozrządu tłu. I mam nadzieję, że ten, co leżał w misce, to jest ten stary, a tu jest już wsadzony nowy, bo jak nie, to się wkurwie, będę krzyczał. A wiadomo, jak ja krzyczę, to jest strasznie głośno i potem minusy lecą i w ogóle weź idź i w ogóle, nie? No. Tak więc zaczynamy. Jesteśmy pod samochodem i wygląda to oto tak. Nie. Jak dużym de facto. O, tu się coś zżygało. Skrzynia jak w dużym. Łapa jak w dużym, to jak z Poloneza. Wał i cała reszta cyrku. Wydech jest tylko trochę inaczej zamontowany, jest bardziej przytulony. Poza tym wszystko to samo. Hydrauliczna łapa. Łapa sprzęgła, korek. No, cała reszta tak samo. Rozrusznik dwa razy większy niż w FSO. Wydech tak puszczony dziwnie. O, no i no co, procedura wyciągania starej skrzyni. O, jeszcze to trzeba będzie odkręcić. Dobra, to lecimy z koksem. Jestem w trakcie odkręcania wału na precelku. Cała reszta już odkręcona. Wisi luźno. Ze śrubami od rozrusznika były jaja, bo chyba spierdoliły się gwinty w głowicy. Jezus, tu i mi się podarło, szlak mnie zaraz trafi.
I tutaj będą jaja, tam gwint zmielony jest kurwa chyba. Nie wiem, co z tym zrobić, trzeba jakoś przeszorować. Czy to w ogóle jest stalowe? Głowica jest stalowa, czy to jest co? No to pół biedy, kurwa, stalowe. Chuj, ruskie dziwne samochody. No dobra. A więc to odkręcone, to odkręcone. Jeszcze wał. I można, aha, wał, osłonę z ratatatą, można skrzynię wypierdolić. Dobra, zapieprzamy dalej. Kręcamy podpory. Tutaj zawieszenie skrzyni. Też już luzuje. Na razie luzuje. Jak to pierdolnie. Nie będzie ze mnie kurde co zbierać. O, kręcu, kręcu, kręcu. Kliku, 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 kliku. O. Wał już odkręcony. Gdzie jesteś, dziadu? Tutaj. Ciężko widać warunki chyba bojowe. Precel się głupio odkręca, bo jest guma taka śmieszna naprężona i ona strasznie blokuje się na śrubach, ale pomocą łomu podnośnika, pomocą podnośnika się fajnie montuje, a pomocą łomu się fajnie wyciąga. Dobra, kręcę dalej i spotykamy się, jak skrzynia wypadnie. Tu leży skrzynia 4. O, już jest po zamontowaniu piątki. Niestety nie nagrałem tego, bo nie miałem jak. Trochę ciężko się wsadza skrzynię łapami. No, ale tak czy siak tak wygląda piątka. Tak samo jak czwórka. <laughs> Ale to piątka. Taka. Niestety FSO Polonez nie wymyślił ładnej piątki jak was. O kurwa, jakieś chuj wie co. A aby to was wymyślili coś takiego. Jedyne co, to się ujebał bolec od kurwa czujnika. Drugi się wygiął w dziwną pozycję. Ujebane, trzeba go zmienić. A tak poza tym wszystko pasuje. O, tam kurwa widać Efekty walki. Dobra, wstępnie skręcono. A, zmontować to w kupę i spuścić olej, bo jest stary, i wlać nowy. Mam nadzieję, że niczego nie ułamałem. Tak nie trzeba ściągać wydechu, bo on idzie tak ładnie obok. Jest akurat. To najlepiej to wymontować. Dobra. Jeszcze jedna różnica między skrzynią ładowską a FSO. Tych śrub w FSO się nie da wyjąć. Jak kurwa ta cała trójkątna rzecz jest na skrzyni, a w ładzie wystarczy to przekręcić i wypada. O, pik. I jak się upierdoli gwint, to nie trzeba odkręcać połowy auta, tylko nawet na silniku, na aucie można to zrobić w ten sposób, więc dla mnie jest to fajne. O, a tutaj może też się da, ty może skłamałem. A, to jest tak przypierdolone, że się nawet nie rusza. Da się? O, prawie, prawie, ale nie pomyśleli, kurwa. Nie pomyśleli jednak, dupa. Tu się nie da. Od tyłu też się kurwa nie da. Z żadnej strony. O, tu nie. Tu u góry to przeszkadza. No idioci, kurwa. O, tu w ogóle dupa. Tu też nie. Jednak się nie da, nie skłamałem. Czyli w bliadzie się da, bo zrobili takie coś tu, a w FSO nie pomyśleli o tym, że może się ukręcić śruba albo coś. No niestety. Łapa pod piątkę. O, bo od czwórki jest węższa i by nie weszło w otwory. No co, teraz jeszcze wał, by precla zamontować. Od prędkościomierza to dziadostwo tam. To jest w tym samym miejscu, a nie tak jak tu, że w czwórce jest tu, w piątce jest gdzieś tam i ma wielką dupę. No i tu elegancko skrzynia weszła. Śrubki się ręcznie przykręca. Elegancko, żadnych kurde oporów, spasowanko. I w sumie póki co tyle. O, cieknie mi chyba z czujnika oleju. Interesujące. Do wymiany za 5 zł. O, tugiera też do wymiany. A poliuretan trochę droższy, no nieważne. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, więc tak, skrzynia zamontowana. Tutaj odkopuję napisy, hieroglify. Moment, przetrę, to może coś da. O, jak tam quality. Tak se. Tu jest chyba korek od oleju. Oczywiście jest ładnie na wierzchu, a nie schowany chuj wie gdzie. Standardowo po efesiarsku. O. Wał na preclu. Mocowanie do skrzyni takie, a nie jakieś samoloty. No i co? Kabelek od masy. Sprzęgło. Hydraulik. Chyba jedyna wada. Bo się może zjebać tłoczek i dupa. No dobra, to trzeba odkręcić, tylko muszę odkopać te hieroglify, czy to jest ten korek. Powinno coś o mazidle pisać. Skrzynia obsrana. Nie wiem czym. Nie czyszczę jej, bo nie wiem, czy ma sens. To jest skrzynia z tamtym silnikiem, co rozrząd zgubił. Kurwa w misce, a może tutaj kurwa zgubiło też się coś w misce. Le, fuj. Wpadło, fuj. Zobaczymy. Już późno. Chyba 5. godzina leci. O, ja sobie obskrobuję koreczek. O, ale to chyba to. Bo tu nic innego nie ma, nie ma żadnej więcej śruby. No, to. Oczywiście jest po drugiej stronie niż we FSO, bo we FSO jest tam. Ale to jest śmieszne, bo nawet użebrowanie, kurwa, tu taki trójkącik jest identyczne jak tu. I to jest takie dziwne, tylko nie ma korka. To też jest identyczne, tylko chodzi w drugą stronę. Ale jajo, o. <laughs> Jakie to jest pojebane. Dwa zupełnie inne auta. Tak naprawdę konstrukcyjnie, a kurde, obudowy te same. Pudłami są te same, cała reszta jest zupełnie inna. Nie ma chyba porównania, niestety. Albo mam felerne doświadczenia z tym cudem techniki polskiej i jakieś kurwa białe kukuruski czy coś, nie wiem. Przyjemniej mi się to robiło kluczem, pyk, elegancko, żadnych imbusów, bambusów, no. Oprócz tego wyjściowego, ale to nie problem. Tutaj do oleju.
Aj, tak to jest w tych kurwa cyrkach. Skrzynia czwórka do czwórki jest jakieś 10 kg lżejsza niż FSO. Nie wiem dlaczego. Ale tak jest. No i co więcej wam powiedzieć? Trzeba spuścić tu breję. To za chwilę. Nie będę mógł tego niestety nakamerować, bo nie mam rąk. Mam jedną tylko o tą i macham nią tu, żeby odskrobać kurwa koreczek. I tyle w temacie. O, twoi breja. Nic. Jakoś leci. Tutaj teraz wymieniam płyn. Kuźwa, uwalone wszystko, momencik. Pierdolone. Wymieniam płyn przekładniowy, skrzynia już wymieniony. Teraz tu spuszczam, ogólnie nie widać, ale w tym płynie zapierdalają opiłki metalu. Cały korek z magnesem był uwalony, aż się kopiec kreta zrobił. A tu napierdalają opiłki metalu. Się taki brokacik robi. No ogólnie to jest śmiesznie, bo kurwa to coś przeszkadza. I nie dojdę tu nasadką. Trzeba to będzie oczkówką odkręcić. No zawieszenie z tyłu wygląda tak. O, tu tak, cyk. No standard na trytki, bo się upierdoliło w dużym mi tak samo. No, zawieszenie jest dziwne. Bo jakieś rury skrętno, skośno, ukośne. Chuj wie co oni robią. Nie chcę nawet sprawdzać. O. Tak to wygląda. Dobra, spuszczam, wlewam i test drive.
Zapomniałam, że to piąty bieg.
Misja zakończona sukcesem.
Ciekawe zjawisko, mam już 100 na godzinę i 3000 obrotów. Przy 120 na godzinę było już prawie 4000.
O 1000 mniej, tak?
Tak.
Bardzo dobrze. Sukces! Teraz nas nie zabij.
Spokojnie.